Myślę, że zdecydowanym faworytem na pewno przed tym spotkaniem był MKS Będzin, bo to drużyna mocna, mocno skrojona na warunki pierwszoligowe, która jednak ma się bić, no można powiedzieć, nie tylko o wysokie cele, ale wśród tych drużyn najmocniejszych będzie walka po raz kolejny o awans. I to było widać w tym dzisiejszym spotkaniu, bo dwa pierwsze sety były pod pełną kontrolą. Można było przeprowadzać zmiany i to wszystko dobrze funkcjonowało. Na chwilę przyjezdni jeszcze potrafili zaskoczyć w tej trzeciej partii, bo widać, że młodzi zawodnicy, którzy są w Krispolu Września, coś chcieli pokazać na ten moment, co potrafią i ten krótki fragment, który był ich w dobrym wykonaniu, to jeszcze cenniejsze było do zauważenia w tej trzeciej partii, jak szybko pozbierał się doświadczony zespół. Nie patrząc na wynik, spokojnie, też w krótkim fragmencie odrobione straty i przechylenie szali w tym trzecim secie na swoją korzyść, wygranie spotkania pewnie jednak do 3-0 w setach, bo to było pewne zwycięstwo. Nawet ten trzeci set nie było widać zniecierpliwienia, paniki czy cokolwiek, żeby się złego działo, tylko spokojne dojście do rywala.